Zapaliło się mieszkanie w budynku wielorodzinnym, a w środku znajdowała się kobieta. Taka informacja była w treści zgłoszenia. Na miejscu działało dziesięć zastępów straży pożarnej w sile czterdziestu trzech ratowników, trzy zespoły ratownictwa medycznego, policja oraz inne służby wspomagające. Pożar powstał na parterze, co spowodowało zadymienie całego obiektu i umożliwiło samodzielną ewakuację mieszkańców. W wyniku pracy służb ewakuowano pięćdziesiąt pięć osób z całego bloku, w tym siedem osób ze strefy zagrożenia klatki schodowej. Ponadto udzielono pierwszej pomocy dwóm osobom, które zabrał zespół ratow- zespoły ratownictwa medycznego do szpitala. Na miejscu burmistrz miasta Turku zapewnił dla mieszkańców lokale zastępcze na czas prowadzenia działań. Jedna osoba w wyniku tego pożaru poniosła śmierć na miejscu. Była to siedemdziesięciosześcioletnia kobieta. Na obecną chwilę działania Państwowej Ochotniczej Straży zostały zakończone. Na miejscu pracę pod nadzorem prokuratora prowadzi policja oraz biegły sądowy z zakresu pożarnictwa.